Nuda.
Przesadzasz.
Nuda.
Przesadzasz.
Nuda.
Przesadzasz.
Ja nigdy nie przesadzam. A jeżeli wy też nigdy nie przesadzacie i chcielibyście to wyrazić koszulką, bluzą, kubkiem, case'em na iPhone'a lub czymkolwiek innym, to wbijajcie na nasz sklep, który nazywa się, a jego adres to śmieszneciuszki.pl. I inne śmieszne wzory też są. Sklep działa już dokładnie od tygodnia i zamówiliście na nim bardzo dużo rzeczy, za co bardzo serdecznie wam dziękuję. Jak tylko do was dojdą, wrzucajcie je na wasze stories, oznaczajcie mnie, a najciekawsze i najfajniejsze zdjęcia udostępnię w ramach promocji ciuchów i oczywiście waszych profili, tak żeby wam podziękować. Także jak wam się nudzi, to macie kreatywne zajęcie. A jak już o nudzie mowa, to ludzie, kiedy się nudzą, robią różne dziwne, głupie i śmieszne rzeczy. Dlatego tematem dzisiejszego odcinka są najgłupsze lifehacki na nudę w domu, które wyszukali dla nas nasi researcherzy. Przeszperali cały internet i mają być mega zabawne. Tak więc trzymajmy za nich kciuki, a jeżeli chociaż raz się uśmiechniecie, pamiętajcie o tym, zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale wraz z dzwoneczkiem, żeby się w domu nie nudzić. Jednak, gdyby ktoś z was w dalszym ciągu się nudził, można sobie kupić grę na g2a.com, link w opisie. A teraz zaczynamy! Nigdy nie przesadzam. Szanowni Państwo, otwórzcie szeroko oczy, nadstawcie uszy, bo mamy lifehack, który musi zrobić każdy. Także robimy na 3, 4, 3, 4.
Praca biurowa jest nie za bardzo interesująca.
No, praca biurowa ma to do siebie, że raczej nie jest interesująca i wiem, o czym mówię. Jestem absolwentem studiów administracji publicznej. Nie, niestety nie jest to żart, serio.
Kilka godzin monotonnej pracy, a ty już ziewasz z nudów.
Och, no nuda, mogła youtuberką zostać.
Ale dzięki odpowiedniej technologii monotonia biurowa zmienia się w szaloną imprezę.
Ta jest! Technologia!
Co się stanie, jeśli zeskanujesz twarz zamiast nudnych dokumentów?
<laughs> Nie, skanowanie ryja! Dlaczego? Ej, ale wiecie, jakie to jest popularne? Ilu ludzi w biurach skanuje swoje twarze? I nie tylko twarze.
Połóż głowę na skanerze. Powoli obróć głowę nad skanerem.
Ale jak obraca, jak obraca!
Wydrukuj obrazek.
Boże, jak to wygląda! Co ją tak cieszy?
Będzie jeszcze zabawniej, jeśli zadzwonisz do kolegów z innego działu i zorganizujesz kreatywną sesję skanowania.
Kreatywna sesja skanowania! Tak jest! To jest to! Całe biuro, wskakujcie na pokład! Dziś mamy ważne zadanie. Skanujemy swoje mordy. Czy już? Wszyscy!
Pracownicy miesiąca.
<laughs> Pracownicy miesiąca.
Zdjęcie z tablicy honorowej najbardziej kreatywnego biura.
Przemo? Jest tutaj skaner? Na następny odcinek kupię nam skaner. <laughs>
Na pewno nie będziesz się nudzić.
I panie, nie będziemy się nudzić! A skoro mieliśmy sposób na nudę dla całego biura, no to jaki to jest problem znaleźć sposób na nudę dla dużej rodziny? Brianek, Jessica, mam super zabawę.
Pada ludźmi.
Co? Jak to pada ludźmi? O kurde, ale ich nawiało.
Alleluja! Ten bałwan tak długo na to czekał.
Ten bałwan tak długo na to czekał, pomyślał każdy wychowawca klasy, patrząc na swoich uczniów w trakcie obecnych wymuszonych ferii.
Spójrz, ile ludzi napadało. Niesamowite!
Ale jakże ludzi napadało?
Teraz mogę ulepić prawdziwego człowieka.
<laughs> Bo to bałwan będzie lepił człowieka. Piękne. Turlaj go tam, turlaj! <laughs> Jak się bałwan cieszy! No świetnie, ziomek, ulepiłeś! Ulepił własnego człowieka. Ja słyszałem, że jak się człowieka ulepi, to nawet wypłatę miesięczną można dostać. Tak z 500. <laughs> Jezu, nie powinienem tak żartować. Przepraszam. Gumki recepturki challenge. Pamiętasz Przemu naszego arbuza?
Pamiętam.
Oj, ja też pamiętam. Patrz! Ej, to się dzieje! O cholera! Takiego efektu się nie spodziewałem! No dobra, ale co mamy w filmiku?
Załóż na głowę najwięcej recepturek, ile możesz.
Co na głowę? A jak mu się z głową to samo stanie co z arbuzem?
Dawaj! Więcej gumek, no dalej.
No dalej, dawaj stary, co może pójść nie tak?
Świetnie na tobie wyglądają. Podkreślają twoje kości policzkowe i podbródek.
Kości policzkowe, podbródek, brak rozumu i godności człowieka.
Jesteś taki przystojny. Nie przestawaj. Więcej gumek.
Przystojniacha. Jezu, jego twarz zaraz pęknie. Nie, nie rób tego, stary! <laughs> Ten śmiech piękny.
Wyglądasz dziko, brachu.
Tak, zdecydowanie wyglądasz dziko, brachu.
Jak dzikie zwierzę, które potrącił tir.
Ojejku, ten nagłówek coś mi przypomina. Domowe jacuzzi dla ludzi z zapasami. Bo wiecie, była kiedyś taka afera, że sobie student w akademiku jacuzzi rozbił. Nie był to najlepszy pomysł, ale może ten będzie lepszy. Nie skreślajmy go na starcie. A ty, Przemo, zapasy zrobiłeś?
Nie.
A to jak to tak bez zapasów? A jak papieru braknie?
A tego to akurat mam.
A, no to jednak zrobiłeś.
O nie! Nowe zadanie. Co to jest?
Nowe zadanie, co to jest? Wiesz, wnieść jacuzzi do akademika, strasznie łatwa sprawa.
Weź kąpiel w coli i mentosach.
Kąpiel? Aha, dobra, to ja wiem, jakie to będzie jacuzzi.
Dlaczego?
Dlaczego? Tego akurat to nie wiem.
Potrzebujemy dużo coli i dużo mentosów.
Oj, zdecydowanie dużo coli i dużo mentosów.
Wszystko jest fair w tym wyzwaniu.
Ale miała zmartwioną minkę, ojejku.
Iu, kąpiel w Coca-Coli jest dziwna.
Nie, kąpiel w coli jest dziwna? Co ty dajesz? To jest całkiem normalne. Przemo, kąpałeś się w coli?
Nie.
To dziwne. Ja się zawsze kąpię w coli, się kąpię.
Po prostu poczekaj. Wrzucę mentosy.
Jest, wjeżdża element jacuzzi!
Pomocy, mentosy są coraz bliżej.
<laughs>
Są Wszędzie! To takie klejące!
Ale jaka jej się pianka na wierzchu zrobiła! Jak nic, to robi dobrze na cerę. Jestem przekonany, wyjdzie i będzie piękna jak Kleopatra. No i proszę, znowu mamy coś tematycznego w kwestii zapasów, ale najpierw zagadka. Przemo, czego ludzie kupują najwięcej oprócz papieru?
Makaronu.
Blisko?
Ryżu.
Blisko? Z czego się robi makaron?
Mąki.
Dokładnie, dlatego mamy tutaj nurkowanie w mące. Au! Kto nie nurkuje, ten sypie, ua, ua. Dawno tego nie było. No to nurkujemy.
Hej, stary, patrz na piłkę!
O, piłeczka.
Haha, mam cię! Nowe wyzwanie!
No i te teraz musi zrobić wyzwanie, tak? Skoro znalazł karteczkę, to proste jest to, że musi zrobić. Ej, ale to w sumie nie jest taki głupi sposób na nudę. Zostawiać sobie karteczki i robić wyzwania. Jak się siedzi w kilka osób w domu, czemu nie?
Znajdź piłeczkę w misce mąki, ale bez użycia rąk.
O nie! To jak ma to zrobić twarzą?
Wow, zanurkował głową w tym pudrowym basenie.
Tak, zrobił to twarzą.
Nadal szuka i wraca z piłką w zębach.
O nie! Pięknie wygląda.
Zwycięstwo! Teraz nie będę jeść glutenu przez tydzień. Podjąłeś wyzwanie mąki, stary.
<laughs> Tak teraz nie będzie jeść glutenu. A jakby miał uczulenie na gluten? No przecież chłop mógł zginąć. Kolejny lifehack ma bardzo ciekawą nazwę, a brzmi ona... A to kliknę.
Oto dzisiejsza biurowa informacja. Co to jest?
Biurowa informacja przyszła. Co to może być? Gdyby przyszła do mnie dziś, strzelałbym, że to praca zdalna, co najmniej przez 2 tygodnie.
Wyzywam cię do polizania oka koleżanki.
Jak co? Jakie polizanie oka koleżanki? A!
Nie!
Co? My się niczego nie boimy. Zróbmy zdjęcie, jak liżę ci oko.
O fu! Co oni pokazują ludziom?
Nie zgadzam się.
No to jedziemy. Jaka słodka tęczówka.
Fu, jak można komuś takie zdjęcie wysłać? To jest najgłupszy sposób na nudę. W sensie, jeżeli znajdziemy coś głupszego, to ja będę zaskoczony, naprawdę. Jak można kogoś polizać w oko? Jak można kogoś polizać w oko? Jak można kogoś polizać w oko? Boże! Okej, to nie może być gorsze, chociaż brzmi dość źle. Rozpoznajemy stopami na ślepo z DisStream. Jakby co, to ja niczego nie podpisywałem i nie rozpoznawałem niczego stopami na ślepo. Więc co tam jest?
Co dziewczyny kombinują?
Co dziewczyny kombinują? Obstawiam, że nic mądrego raczej niestety. Pianka do golenia, skórki po bananach? Ogolony dywan, co? Czemu?
O, teraz rozumiem.
Ja dalej nie rozumiem.
Musisz iść z zasłoniętymi oczami i zgadnąć, po czym stąpasz. Wyzywam cię.
No ale czemu tam jeszcze nie postawili gwoździ? Byłoby zabawniej, turbo śmieszniej by było. I nawet jestem skłonny uwierzyć w to, że mogliby to zrobić na tym kanale.
Co to za hałas? Mam nadzieję, że to nie gluty, tylko slime.
<laughs> Nie no, słuchaj, Stevie i pan Cosinus mieli katar, papieru zabrakło i tak się jakoś głupio złożyło.
Co następne? Masaż stóp, który pachnie serem?
Serowe chipsy marnować przecież tak nie wolno!
Mogę stwierdzić, że to chipsy, nawet z zamkniętymi oczami.
Z zamkniętymi oczami, ze slime'em na stopach i ze starym na plecach.
O matko, to musi być obcy. O, to tylko skórka z banana.
Ja już w tym momencie wiem, że to jest ustawione, bo na skórce od banana człowiek się zawsze wywraca i to jest potwierdzone info, bo widziałem to w kreskówkach i tak jest zawsze, serio.
A, właśnie wdepnęłam w coś miękkiego, śliską chmurę.
Śliska chmura. Nie chcesz wiedzieć, z czego ją zrobili. Czasem lepiej nie zadawać pytań.
O, czy to czyjeś zwierzę? O matko, mam nadzieję, że to nie jest żywe.
Ojejku, to był mój chomik, biedny Tuptuś, Tuptuś, nie!
Wow, teraz mam hobbitowe stopy.
No, masz hobbitowe stopy, całą drużynę koleżanek, dodając to do kupy. Musicie iść zniszczyć pierścień.
Hej, dziewczyny, gdzie idziecie?
No jak to gdzie idą? No zniszczyć pierścień, tak? O, a to ciekawe, bo szykuje nam się coś nowego, bo podpisane jest, był taki odcinek na mniej więcej. Czyli chłopaki też szukali sposobów na nudę. Mandzio, Ignacy, pozdrawiam gorąco. Trochę się boję, co oni tam przygotowali, bo widziałem kiedyś Mandzia usmarowanego czekoladą na miniaturce.
Ile spinaczy zmieścimy na naszych twarzach?
Przekonajmy się.
<laughs> Spinacze na twarzy Mandzio, Ignacy. Ej, nie widziałem tego.
No i co, jakiekolwiek możesz sobie dla testu zrobić, przypiąć do dowolnego miejsca na twarzy i zobaczyć, jak cię to zaboli. No przeżycia?
Do przeżycia.
A warga?
Co? Człowiek warga bez problemu.
<laughs> Mandzio na wargę. Dobra, całego tego nie będziemy oglądać, ale jestem mega ciekaw finału.
Część była z nich wyjęta, więc nie wiem, co się teraz dzieje.
Nie, nic tego.
Oszukujesz, musisz dojść do końca.
Panowie, efekt jest przecudowny. To jest najwspanialszy sposób na nudę, jaki do tej pory zobaczyłem na odcinku. Jest głupi jak cholera, ale jednocześnie jest wspaniały i... Ej, Przemo, mamy tu gdzieś spinacze?
Tak. Nie.
Zawsze zepsujesz zabawę. Mandzio i Ignacy mieli, no!
To się przeprowadź.
Do Warszawy jadę, elo. A nie, czekajcie, nie mogę jechać, bo teraz to nie wolno. Kurde! No to na pocieszenie, nie wiem jak to nazwać, ale śmieszne. No miejmy nadzieję.
Kolejnym zadaniem jest włożenie ołówka do butelki.
I jaki to ma być problem?
Ale ołówek zwisa ci z paska.
Powiem tak, to jest jakiś sposób na nudę, ale gdybym zaproponował to moim znajomym... Ej stary, słuchaj, nuda w domu, ale mam zarąbisty pomysł. Masz butelkę i ołówek? Ty no mam, ale po co ci? Nie zadawaj pytań, dawaj gadżety i patrz na to. O, dzięki.
No dalej, już prawie. Jeszcze tylko trochę. Minęły 3 godziny.
Minęły 3 godziny? Co? Dopiero? Och, ale ten czas leci przy świetnej zabawie.
Może lepiej się poddać?
No i to jest właśnie efekt końcowy. Utrata znajomych i izolacja społeczna. A co? Czego się spodziewaliście? A teraz zobaczmy, kto ma twardsze jaja! Ciekawe, czy chodziło o jajka niespodzianki, czy bardziej o takie skórnika.
Co mówi? Pokaż nam!
Pokaż nam, nie pokazuj!
Walka jeleni. To skomplikowana gra dla prawdziwych mężczyzn. Do pasów przyczepiliśmy torebki z jajkami. A teraz muszą wykorzystać całą swoją siłę, aby rozbić jajka przeciwnika.
O nie! Dlaczego co? O nie!
Dalej, jelenie! Nie poddawaj się!
Oj, tutaj zaczyna dochodzić do rękoczynów, tak nie wolno!
Ale te jelenie mają za dużo testosteronu. Mecz towarzyski zamienia się w zaciętą bitwę.
Tak, bitwa, ja też się tak zawsze biję.
Ocal znajomych! Naciśnij przycisk!
Uff, i na szczęście cofnęliśmy się w czasie i tego nie było. Udawajmy, że tego nie było, proszę, udawajmy, że tego nie było. Poręczna świeczka! Hech. Ej!
Ale przyjaciółka się nie załamuje, ma swój pomysł. Parafinowe świece delikatnie łamiemy na kawałki, aby nie uszkodzić knota.
Okej, łamiemy sobie świeczki, nie przerywamy knota. 6 świec, 5 knotów. Prosta sprawa.
Do świec dodajemy połamane czerwone kredki woskowe.
A, żeby zabarwić, sprytne.
W gumowej rękawiczce wycinamy mały otwór na każdym palcu.
I tam knoty pójdą, ja już to wiem.
Przewlekamy w nich knoty, aby ich końcówki wystawały na zewnątrz.
A, proste.
Rękawice naciągamy na krawędzi wazonu i wsadzamy do środka. Mocujemy taśmą klejącą.
Związujemy, dajemy patyczek, roztapiamy, zalewamy i zdejmujemy rękawice.
Za pomocą noża dorysowujemy na naszej dłoni detale. Wycinamy paznokcie.
Ej, ale jaki paznokieć fajnie wycięty, to nieźle wygląda.
Koleżanka zapomina o swojej namalowanej ręce i od razu chce podpalić mały palec mojej woskowej ręki.
No proste, bo tam się 5 paluchów może palić. Ej, powiem wam szczerze, że ta świeczka nawet nie jest taka zła. Było o dłoniach, to teraz o stopach. Malowanie stopami.
I tak nie mam nic do roboty. Z nudów wymyśliłam nowy rodzaj malarstwa.
Nie masz nic do roboty? Wymyśl nowy rodzaj sztuki. Patrząc na niektóre dzieła, sztuki nowoczesnej szczególnie, myślę, że tak właśnie mógł wyglądać proces twórczy.
Rysunek skarpetkami. Folię bąbelkową składamy na pół.
Folia bąbelkowa, składamy, obrysowujemy i wycinamy sobie stopy.
Za pomocą zapalniczki spawamy obie połówki.
Spawamy zapalniczką i cyk, gotowe!
Zakładam bąbelkowe skarpety na nogi. Nakładamy na nie farbę, bierzemy płótno i zostawiamy swoje żywe ślady w sztuce.
Nakładanie farby na skarpetki z folii bąbelkowej? W sumie to normalne.
Można skakać i biegać bezpośrednio po płótnie, a potem zostawić nogą swój autograf.
<gasps> To jest piękne. To jest arcydzieło. Ja jako koneser sztuki gwarantuję wam, że taki obraz pójdzie za setki Wróć. Za miliony... Nie, nie wróć. Za miliardy Z miliardy dolarów taki obraz jest warty. Serio, 100%. Niebieski banan? Ale że jak?
Żaden pluszak nie dorówna mojemu olśniewającemu bananowi.
No dobra, to jest pluszak, to jest niebieski banan. Co wybierasz? Czas start.
<laughs> Proste, że banan.
Obieramy banan do połowy.
Obieramy do połowy, przykładamy serwetki i czym oni to malują?
Banan posypujemy brokatem spożywczym i lekko wcieramy w owoc cekiny.
Brokatem spożywczym? Jest coś takiego jak brokat spożywczy? Słyszałeś kiedyś o brokacie spożywczym? A okazuje się, że jest.
Niebieski, błyszczący banan. Można go jeść? Tego jeszcze nie próbowałam.
Ty, to faktycznie jest jadalne, ona to zjadła.
Zawsze chciałam zjeść coś niezwykłego. A co może być bardziej niezwykłego niż błyszczący banan?
Beka by była, jakby ta druga wzięła i ugryzła pluszaka, bo nie chciała być gorsza. <laughs> Powinna to zrobić na 100%.
Tylko usta potem jeszcze długo będą błyszczeć.
I jeszcze usta będą błyszczeć, podwójny profit. Zakładanie spodni challenge. Nudzisz się? Jest takie stare boomerskie przysłowie, jak się nudzisz, to się rozbierz i pilnuj ubrania. A tutaj? Tutaj jesteśmy krok dalej, następne pokolenie. Tutaj będziemy zakładać ubranie. Pytanie jak?
Nie ma świadków? Podgłośnić muzykę?
A, podgłośnię muzykę z przyczajki, patrzcie go, jaki agent James Bond.
A oto mój popisowy numer.
Uwaga.
Zakładanie spodni bez użycia rąk.
O kurde.
Trzeba się tylko szybko ruszać w rytm muzyki.
O kurde, te kocie ruchy.
I nie zapomnij kręcić bioderkami.
Kręć bioderkami.
Spodnie idą do góry.
Spodnie idą do góry.
Jestem mistrzem sportów spodniowych. Mistrzem.
Zdecydowanie, koleś jest mistrzem. Sensei oddaje się w twoje ręce. Laptop gamingowy z wentylacjami, kozak. Ciekawe, czy ma LEDy RGB.
Masz mokre włosy, ale nie ma suszarki?
Masz mokre włosy, nie ma suszarki. Ej, czekaj, czekaj, obok ciebie stoi laptop.
O, ten laptop ma dobrą wentylację.
Czy ona suszy włosy laptopem, serio?
Musisz tylko znaleźć kogoś, kto go podtrzyma. Świetnie, moje włosy są prawie suche. Trzymaj tak jeszcze z pół godziny i masz wolne.
No i proszę, nowe powiedzonko. Jak ci się nudzi, to se włosy laptopem wysusz. Od dzisiaj mówimy tak każdemu ziomkowi, który będzie narzekał na nudę. Ja się pod tym podpisuję rękami i nogami. Przemo?
Tak.
Nie nudzi ci się tam?
Trochę.
Z laptopem włosy wysusz. Okej, to może być dobre, bo jest tutaj napisane tylko tu jest grubo. Oby grubo było.
Rudowłosa znienacka dostaje kolejne zadanie.
O, rudowłosa, słuchaj, masz misję.
Wanna?
I zdjęcie wanny.
Poważnie? O nie!
O, czy ona ma jakąś traumę związaną z wanną? Czemu ona tak narzeka?
Wypełnij wannę galaretką.
O, wanna galaretki, piękne.
W sumie całkiem jej się podoba.
Ale całej nie wypełniła, powinna bardziej wypełnić.
Jeszcze! Galaretkowy prysznic!
Dobrze, jest więcej, jazda.
Możesz brać kąpiel i jeść.
Możesz brać kąpiel i jeść, jeszcze ma galaretkę pod kolor włosu. Jakie ruchy! <laughs>
A podczas kąpieli żelowa maska na twarz to mus.
<laughs> Jaka maska cudowna! Ej, dziewczyny, czy wy wszystkie nosicie takie maski? Przyznajcie się, bo to niepokojąco strasznie wygląda. A jak już mowa o niepokojących rzeczach, słuchajcie, na moment wychodzimy sobie z konwencji żartu i mówię teraz całkiem poważnie. Jest ogólnopolska akcja #zostańwdomu, którą wspieram w 100%, bo nawet jeżeli nie w trosce o nas i o nasze zdrowie, to w trosce o osoby starsze, o naszych dziadków, babcie, których wszyscy na pewno bardzo kochamy i nie chcemy, by stało im się nic złego. Więc jeżeli trzeba siedzieć w domu, proszę was, zachowajcie zdrowy rozsądek i ograniczcie wyjścia. Pamiętajcie również o tym, by zostawić sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, a ja postaram się zadbać o to, żebyście się w domu nie nudzili. Jeżeli pośmialiście się przy dzisiejszym odcinku, zostawcie łapkę w górę, a jak chcecie kupić śmieszne ciuszki, to zapraszam na śmieszneciuszki.pl. To wszystko na dziś, trzymajcie się ciepło i bądźcie rozsądni. Cześć!